Jeszcze krótko taki bike check. Tak wygląda mój rower po wyścigu. Cały do mycia ogólnie, ale tragedii nie ma, bo też za dużo nie padało. Troszeczkę tylko. <clears throat> Jak się spakowałem. Mm. Tutaj z przodu mam taką małą torebeczkę i tutaj miałem całą y, elektronikę, w sensie ładowarkę, y, jakieś akumulatory zapasowe do latarki i taki, taką, taką maść na ból dupy, y, tak żeby była w miarę pod ręką. Ym, Coś tutaj jeszcze miałem z drugiej strony. Aha, tutaj jeszcze jakieś worki przeciwdeszczowe y, mam w razie jakby padało, y, takie zatyczki do uszu, w razie jakby trzeba było gdzieś tam się przespać i hałas by przeszkadzał. Tu jeszcze mam schowaną taką, o, taki o, portfel z dokumentami w takiej formie, też żeby był pod ręką. To wyciągnąć, o, to portfel z dokumentami w takiej formie. Tu mam tylko dowód osobisty, jakąś kartę i jakąś gotówkę, bo za nocleg na przykład to można tylko gotówką zapłacić, więc warto mieć ze sobą. Tutaj akurat nie było za dużo takich punktów, gdzie by się jakieś takie pit stopy zorganizowane przez kibicom wystawiały, ale na przykład na Pomorskiej czy, czy na Wiśle było takich rzeczy dużo i wtedy trzeba mieć gotówkę ze sobą. Tutaj z przodu tak zwany paśnik, czyli tutaj sobie chowałem całe jedzonko takie na trasie, które spożywałem i potrzebowałem mieć pod ręką, żeby się nie zatrzymywać. To sobie tu wyciągałem czy tam czy batona, czy jakąś kolę raz sobie tu włożyłem, czy jakieś tam witaminki. Yy, yy, to, to korzystałem z tego. Tutaj tak zwana kierowniczka, yy, czyli wszystko, co potrzebowałem mieć pod ręką, czyli yy, tutaj miałem yy, telefon, powerbanka, tutaj też miałem pod ręką elektrolity. <clears throat> Też często yy, potrzebowałem z nich korzystać, gdzieś tam, nie wiem, co dwie, trzy godzinki starałem się yy, brać sobie taką jedną kapsułkę Hydrosal, tam jest, nie wiem, jakiś tam magnez, potas, jakieś takie sód, jakieś takie podstawowe, które trzeba uzupełniać. Ym, tu też miałem ściągę z, z punktami, którą mogłem sobie w każdej chwili wyciągnąć i yy, no i taką zapinkę. Yy, korzystam z takiej linki Abusa, to waży chyba z sześćdziesiąt gramów, a zawsze tam na chwilę jak się, chce się wejść do sklepu, czy i sobie na chwilkę przypiąć rower, to, to można to w takiej fajnej formie yy, wykorzystać.
Oczywiście nie jest to za, za grube, pewnie by to kombinerkami albo nożyczkami nawet można było przeciąć, ale chodzi tylko o to po prostu, żeby ktoś nie mógł sobie rower wziąć, chwycić w łapkę i po prostu go zabrać. <clears throat> I tu miałem tą z tyłu torbę podsiodłową. I tutaj w środku miałem, nie wiem czy coś tutaj jeszcze będzie, bo już się trochę tam porozpakowywałem. Tutaj była mm, taka torebka mała, taka, taka, takie, takie dwie garści yy, narzędzi. Tam miałem dwie dętki T P U do, do tych opon T P U, dlatego że to są grube opony od M T B, od roweru M T B i po prostu takie zwykłe dętki by bardzo dużo ważyły, a w razie gdybym na trasie miał jakąś awarię i mleko by mi się wylało, no to wtedy po prostu bym do, do tej opony włożył dętkę. <clears throat> Tu miałem jeszcze torbę z ciuchami. Dosyć dużo z niej korzystałem, bo w nocy było bardzo zimno. Jakieś tam raz musiałem nawet kalesony jakieś ubrać pod spodenki, jakąś bieliznę termoaktywną, często rękawiczki też zmieniałem z, z, z takich z krótkimi palcami na takie z długimi palcami. No, było mi po prostu zimno, więc z niej korzystałem. Miałem też tutaj jakieś takie zapasowe jedzenie awaryjne, taką jedną saszetkę, jakiś liofilizat, on miał chyba z pięćset kalorii. W razie gdybym gdzieś właśnie jakiś punkt przegapił i byłby mi awaryjnie potrzebny jakiś posiłek, żeby się uzupełnić, no to miałem taki właśnie taką paczkę z liofilizatem, chyba w Decathlonie to kupiłem, sto gram to waży, ale dawało mi takie poczucie właśnie, że jakby coś się wydarzyło, to, to mam. No też wodę musiałbym mieć, ale wodę to zawsze można gdzieś zapukać, kogoś poprosić, ktoś doleje ze szlaufa chociażby i, i będzie. No i tutaj miałem jeszcze taką apteczkę. To jest moja apteczka, też w takim worku przeciwdeszczowym z Ikei chyba. No i tutaj miałem takie <clears throat> takie właśnie rzeczy jak jakiś, jakiś plaster w razie czego. Tu jeszcze miałem jedną paczkę elektrolitów, bo myślałem, że więcej mi ich zejdzie. Takie ogrzewacze chemiczne, one są do ogrzewania stóp akurat, ale no, no po prostu ogrzewają, działają tam kilka godzin, więc jakby mi było gdzieś tam ciepło w nocy, albo bym złapał jakąś awarię w środku lasu, no i po prostu, bo dopóki, czasami dopóki się jedzie, no to jeszcze jest ciepło, ale jak się człowiek zatrzyma, to jest dopiero zimno, więc awaryjnie takie ogrzewacze sobie miałem. Niepotrzebnie w sumie wziąłem dwa, <laughs> nie wiem dlaczego. Jeden by mi zupełnie wystarczył, szczególnie na taki, na taki wyścig dosyć krótki, który trwa w sumie tam niecałe dwie doby tylko.
Folię N R C też z, z podobnego powodu, jakbym po prostu potrzebował gdzieś na przykład w nocy w lesie by mi było zimno, to, to mógłbym wykorzystać, żeby się gdzieś tam dogrzać. Co tu jeszcze miałem? Jakiś plaster. Aha, tabletki przeciwbólowe i tabletki na sraczkę jeszcze miałem. No szczęśliwie ani jedne, ani drugie mi nie były potrzebne, ale, ale no awaryjnie trzeba mieć, nie? Żeby gdzieś tam nie szukać apteki, szczególnie chyba te tabletki na sraczkę, bo nie zawsze można dojechać. Nie, może po prostu nie wystarczy czasu. No i tu miałem jeszcze jakąś taką małą pastę do zębów i, i, i szczoteczkę taką właśnie w formie skróconej, żeby nie zajmowała za dużo miejsca i żeby za dużo nie ważyła. Jeśli chodzi o napoje, to tutaj miałem w tych dwóch bidonach cały czas izotonik, a wodę miałem w bukłaku na plecach, tam mi dwa litry wody wchodziło i też w tym bukłaku trzymałem kurtkę wiatrówkę. Ona też jest przeciwdeszczowa, więc jak jej nie potrzebowałem, to ona była po prostu z tyłu tam w tym, w tym moim plecaczku. <clears throat> No i taka, takie, taka, taka konfiguracja tutaj, izotoniki na dole, woda u góry pozwoliła mi robić postoje nie częściej niż co sto kilometrów, sto do stu pięćdziesięciu kilometrów, tak robiłem jakiś taki postój na uzupełnienie jedzenia i wody. No i też do bukłaka lepiej nie wlewać izotonika, no bo później się go trudniej czyści, a taki bidon to można sobie po prostu odkręcić do zmywarki, rzucić i, i, i później nie będzie tak śmierdział jak bukłak, do którego się wlewa coś innego niż woda. <clears throat> Tu miałem jedną lampkę, tu miałem drugą lampkę. No i ta lampka w zasadzie yy, taka fajna, bo, bo ma wymienne akumulatory. Yy, te akumulatory też są o tyle sprytne, że mogę je też tutaj z gniazda U S B ładować. Sobie takie z Chin gdzieś tam zamówiłem. Yy, chciałem taką lampkę z, na akumulatory, bo czasami wieczorem jak wyjeżdżam gdzieś yy, na rower, to, <clears throat> to nie zastanawiam się, czy mam naładowaną lampkę, czy nie. Po prostu biorę sobie drugi akumulator w kieszeń i wiem, że, że jak się po prostu wyczerpię, no to, to będę miał kolejną, a nie muszę teraz czekać i doładować lampkę, żeby móc sobie wyjść na rower.
Natomiast jeśli chodzi o nawigację w nocy, no to taka lampka, no lepiej byłoby mieć jednak czołówkę, bo ona świeci tam do przodu, wiadomo, po jakimś stożku, ale no jak się jedzie czasami gdzieś tam po lesie, szczególnie na zjazdach, szybko, yy, gdzie, gdzie trzeba yy, troszkę nawigować, no to, no to dobrze by było obrócić głowę i mieć oświetlone tam, gdzie po prostu się człowiek patrzy, bo trzeba się dużo rozglądać na boki i wtedy yy, taka, wtedy taka czołówka yy, lepiej by się sprawdziła. Yy, nie wiem jak z zasięgiem, może mieć trochę gorszy niż ta lampeczka, ale, ale no, muszę jeszcze popróbować. Miałem czołówkę też ze sobą awaryjnie, na taki sam akumulator jak tutaj, więc za dużo nie ważyła, ale no ale już nie chciałem jej wyciągać, już jej nie użyłem. No i wiadomo, podstawa lemondka na jakieś szybkie, proste odcinki. Mega robotę robi ta lemondka, zawsze się mogłem położyć trochę w innej pozycji na tym rowerze i, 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 i cisnąć po prostu do przodu, jak były jakieś takie właśnie szybkie, proste odcinki po równym terenie, czy jakimś tam szutrze bez dziur, no to zrobiłem, robiłem z niej mega użytek, po prostu leciałem jak rakieta. Jeszcze z takiej konfiguracji roweru to pojechałem na takich semislikach dosyć ryzykownie, bo, <laughs> no bo, bo nie wiem, jak one by się na błocie zachowywały. Nie było na szczęście. No ale tak po takim suchym terenie to były bardzo szybkie, pięćdziesiątki, więc też szerokie, komfortowe. Dwa bary tutaj nie nabiłem, czy tam nawet niecałe dwa bary. Yy, yy, zamleczone oczywiście. Tutaj jeszcze mam taką pompeczkę awaryjną, <clears throat> gdyby trzeba było właśnie koło dopompować, żebym gdzieś laczka złapał. No i napęd G R X jeden na dwanaście też się bardzo fajnie sprawdził. Trochę mi tam rzężolił po drodze, ale też nie jest, nie jest, nie był do końca dobrze ustawiony, więc <clears throat> mu wybaczam. A, tu jeszcze mam taki o, dzwoneczek schowany. No, często się przydaje, jak tam gdzieś są przejazdy przez miasto, ktoś jest na drodze. Teraz mam akurat głośną, yy, głośny bębenek w, w, w tylnym kole. No ale czasami można z daleka też tylko trynąć.
I ludzie schodzą. No i tu jeszcze miałem mm, no, komputerek z Garmina, nawigację, która mi nawigowała. Yy, raz ją tylko lekko podładowałem, tam nie wiem, z piętnaście minut może i mi w sumie starczyło na całą trasę. Generalnie ta nawigacja z Garmina chyba do trzydziestu pięciu godzin yy, trzyma. Takie też było kryterium właśnie, jakie kupowałem, to zdecydowałem się na ten model właśnie z tego powodu, że bateria tak długo trzyma i na zawodach ultra nie będę musiał za dużo ich ładować. Yy, I w sumie doładowałem to z dwadzieścia minut i tam gdzieś na pit stopie i mi wystarczyło do, yy, do samej mety tej baterii, także, także zrobiła, co miała robić. No i to by było tyle.